Najpierw bieganie, później strzelanie. Takiej imprezy w Tarnobrzegu jeszcze nie było. W sobotę na terenie Lasu Zwierzynieckiego i znajdującej się tam strzelnicy Loku odbyła się pierwsza edycja letniego biatlonu tarnobrzeskiego zorganizowana przez Klub Sportowy Harpagan oraz Klub Strzelecki Lok Grom Tarnobrzeg.
Organizujemy go po raz pierwszy w ogóle w historii chyba całego Tarnobrzega jakichkolwiek imprez sportowych. Pomysł już zaistniał rok temu, że jako klub sportowy Harpagan, który głównie specjalizuje się w lekkoatletyce i w biegach, chcemy coś innego zrobić, żeby troszeczkę inną aktywność wdrożyć w Tarnobrzegu. Połączyliśmy bieganie niecałe 5 km po trasie w Lesie Zwierzynieckim, plus strzelanie z karabinku sportowego tutaj w obiektach Lok Grom Tarnobrzeg. Razem z nimi współorganizujemy ten bieg.
Postanowiliśmy zaoferować uczestnikom coś unikatowego, czego jeszcze w tym kraju nie było, czyli nową dyscyplinę sportową pod nazwą biatlon biegowy. Nasi koledzy z Harpagana wpadli na pomysł, aby zorganizować takie wydarzenie. Poprosili nas o wsparcie, na co wiadomo chętnie przystaliśmy, bo naszym celem jest też propagowanie strzelectwa sportowego jako fajnej, ciekawej formy spędzania wolnego czasu, a takie wydarzenia, gdzie możemy połączyć przyjemne bieganie z jeszcze przyjemniejszym strzelaniem i powalczyć o cenne puchary, stworzyć dodatkowo jakąś unikatową markę, której nie ma gdzieś w okolicy i w świecie biegowym, to tym fajniej w taką inicjatywę wejść.
W rywalizacji udział wzięło 36 osób, 12 kobiet i 24 mężczyzn. O godzinie 10 wystartowali panowie, kwadrans później panie. Po pokonaniu leśnymi dróżkami dystansu liczącego niecałe 5 km, uczestnicy sprawdzili swoje umiejętności na strzelnicy, gdzie mieli do oddania po 5 strzałów z karabinka sportowego do tarczy znajdującej się w odległości 50 metrów. Jak zawsze w przypadku zawodów strzeleckich nad bezpieczeństwem zawodniczek i zawodników czuwali doświadczeni instruktorzy Loku Grom Tarnobrzeg.
Po pierwsze, nasi instruktorzy zadbali o bezpieczeństwo uczestników. Wszyscy zostali przeszkoleni z zasad bezpiecznego posługiwania się bronią i przebywania na strzelnicy. Jak również chętnie udzielaliśmy szkolenia instruktażu z zakresu w ogóle strzelectwa, tak aby przystępować do tego wydarzenia już z jakimś doświadczeniem, a nasi instruktorzy wiedzą, jak dobrze uczyć strzelania.
Super wrażenie, jak najbardziej perfekcyjne. Zapisałam się dlatego, ponieważ nigdy w życiu nie strzelałam, więc pomyślałam, że to jest świetna okazja, żeby spróbować. Ja już zawsze powinno się robić w życiu rzeczy, których się nie robiło i to na pewno będzie bardzo rozwojowe. Ja jestem zadowolona, cieszę się, że dobiegłam, że udało mi się strzelić. Tutaj Państwo pokazali nam, jak mamy to robić, więc jak najbardziej na plus.
Super, naprawdę to jest taki pierwszy biatlon ogólnie w Tarnobrzegu w ogóle, to jest no bardzo fajnie. Jeżeli nikt nigdy nie uczestniczył w takich zawodach, a zwłaszcza w strzelaniu, to jest super zabawa, naprawdę polecam. To mój drugi bieg tak w zasadzie. <laughs> No powiem, że myślałem, że będzie trudniej, <laughs> ale poszło fajnie, bo bardzo fajnie w lesie się biega. Wrzeźwo, chłodno, fajne, fajne powietrze. Dzięki instruktażowi przez pana bardzo fajnie wszystko wytłumaczył. Bardzo łatwo jest nawet. Jeżeli nikt nigdy nie strzelał, to jest fajna zabawa. Nawet spróbować dla siebie tak naprawdę i potem coraz lepiej będzie wychodziło. Także wczoraj strzelałem po raz pierwszy i dzisiaj już lepiej mi poszło.
O ile bieganie jest bardzo popularną i najprostszą formą ruchu, o tyle strzelanie wciąż uznawane jest za sport niszowy, mimo iż zyskuje coraz większą popularność w Polsce. Zaradzić temu mają m.in. programy adresowane do młodzieży. Taki właśnie realizuje LOK Grom Tarnobrzeg.
Realizujemy wspólnie z Towarzystwem Edukacji Strzeleckiej taki program dla młodzieży przysposobienia obronnego dla klas szóstych, siódmych i ósmych szkół podstawowych. I na ostatnich zajęciach przyszły dwie dziewczynki, które nigdy nie strzelały, strasznie bały się. Nasza serdeczna instruktorka bardzo fajnie im wytłumaczyła, że to nie jest niebezpieczne i ciekawe, i okazało się, że z całej grupy potem dziewczyny miały najlepsze wyniki. Oczywiście wiadomo, strzelectwo sportowe jest sportem wymagającym cierpliwości i zdobywanie umiejętności i osiąganie wyników wymaga po prostu, jak każdy sport, solidnego treningu. W ramach tego projektu współfinansowanego przez prezydenta miasta uczymy również młodzież pierwszej pomocy i zachowania w nagłych sytuacjach kryzysowych, wypadkach, ale także rzeczy zapomnianej, której już nie uczą, czyli jak się zachować w przypadku alarmu lotniczego. Czasy są niespokojne. Może warto nasze dzieci przygotować na różne ewentualności.